Mamed Khalidov kontra Adrian Bartosiński to jest pojedynek, który będzie walką wieczoru na galę K S W sto. Pierwotnie miała być to walka mistrzowska Mameda Chalidowa z Pawłem Pawlakiem. I to byłoby dużo lepsze, ale niestety Paweł Pawlak doznał kontuzji i nie może stoczyć takiej walki. No i szkoda mi go, bo stracił, stracił sporą szansę. Mamed Khalidov to byłby dla niego idealny rywal, bo z jednej strony już dawno past prime, po wielu kontuzjach, operacjach, a z drugiej strony wciąż jednakowo popularny i dzięki temu o Pawle Pawlaku by usłyszało po prostu więcej ludzi, jakby miał szansę wystąpić na takiej jubileuszowej gali z takim rywalem. No ale ostatecznie wypadł z tej walki i na zastępstwo wkroczy Adrian Bartosiński, mistrz kategorii siedem siedem, czyli półśredniej. A ta walka będzie w dalszym ciągu w kategorii średniej. Ogólnie wcześniej yy, ja widziałem, że K S W na swojej stronie yy, popełniło błąd, to znaczy jakiś informatyk, który te, te, tą stroną się zajmuje, popełnił błąd i omyłkowo ta walka została wpisana jako walka w kategorii do siedemdziesięciu siedmiu kilogramów. Ja no, pomyślałem oczywiście w pierwszej chwili, że to jest błąd, ale taka perspektywa, że Mamed Khalidov zawalczyłby o pas niższej kategorii wagowej, no tak waży z dziewięćdziesiąt na co dzień Mamed Khalidov, więc są ludzie, którzy z takiej wagi zbijają do siedem siedem, no ale nie, to był tylko błąd. Walka będzie w osiem cztery. No i oczywiście znacznym faworytem jest Adrian Bartosiński, bo gabarytowo wcale nie ustępuje, mimo że teoretycznie jest zawodnikiem, no nawet praktycznie jest zawodnikiem niższej kategorii, to nie ustępuje gabarytowo. Po prostu jest młodszy i lepiej umie wagę zbijać. Mamed Khalidov w wieku tych czterdziestu pięciu lat by nie zbił wagi do... nie zbiłby wagi aż tak do siedem siedem. No i co można powiedzieć o tym pojedynku, że mi to się nie do końca podoba, bo to jest taka walka, która zupełnie nic nie wnosi. Adrian Bartosiński, jeśli wygra, no to no, powinien znaleźć się na pierwszym miejscu w rankingu kategorii średniej, bo Mamed Khalidov tam jest. No tylko, że no co z tego, drugi pas wiem, że nie zawalczy, bo Paweł Pawlak z tego samego klubu jest mistrzem, no to wiadomo, że nie będzie takiej walki.
Z drugiej strony, jeśli Adrian Bartosiński przegra, no to wtedy będzie to po prostu słabo wyglądało. Będziemy mieli mistrza z porażką w innej kategorii wagowej, tak jak Salahdine Parnasse niepotrzebnie, niepotrzebnie się rzucił na wyższą kategorię z Adrianem Bartosińskim, a temu w U F C Aleksandrowi Wolkanowskiemu takie rzucenie się na wyższą kategorię wagową po prostu zniszczyło karierę, bo zawalczył z Islamem Machaczewem, dał dobrą pierwszą walkę. Jakiś czas później dostał rewanż. W tym rewanżu został znokautowany w pierwszej rundzie. To był ciężki nokaut. No i to... Znaczy ciężki, no dużo ciosów zebrał, bo najpierw to kopnięcie, potem mm, spo, spore baty. No skróciło mu to życie na pewno i no i później no już równia pochyła. I tak samo tutaj będzie miał po prostu zepsuty ten nieskazitelny rekord Adrian Bartosiński, więc a Mamedowi takie zwycięstwo no no nic nie da, bo to nie jest w ogóle o pas walka. Więc ani wygrana jednego, ani drugiego nie jest, nie jest, że tak powiem, korzystna. Z drugiej strony remis albo no contest, no to by oznaczało, że po prostu walka bez, bez zwycięzcy się skończyła i też słabo. Więc po prostu co się nie wydarzy w tej walce, to niesmak pozostanie.